Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Oblicz najmniejszą, największą wartość funkcji kwadratowej f od x równej x kwadrat minus 6x plus 3 w przedziale od 0 do 4. W tego typu zadaniach dobrze jest policzyć sobie na początku wierzchołek paraboli, a szczególnie pierwszą współrzędną wierzchołka paraboli. Przypomnijmy, wierzchołek paraboli ma współrzędne p i q. No i teraz wzór na p to jest minus b przez 2a, wzór na q to jest minus delta przez 4a. No to u nas wypiszmy sobie współczynniki. A to jest to, co przy x kwadrat, czyli 1, b to jest to, co przy x, czyli minus 6, c to jest 3. No i podstawiamy minus b, czyli będziemy mieli minus minus 6, czyli 6, przez 2a, czyli przez 2 razy 1, mamy 6 na 2, czyli 3, a nasze q to będzie minus delta przez 4a. Nie jest ono niezbędne, ale warto sobie policzyć, żeby zrobić dokładniejszy wykres funkcji. No to musimy deltę policzyć. Delta to jest b kwadrat minus 4ac, czyli u nas będzie minus 6 do kwadratu, odjąć 4 razy a, czyli 1 i razy c, czyli razy 3. Mamy 36 odjąć 12, czyli 24, czyli nasze q to będzie minus delta, czyli minus 24 przez 4a, czyli przez 4 razy 1, czyli minus 24 przez 4, czyli minus 6. Mamy układ współrzędnych, oś x, oś y. Wierzchołek ma współrzędne 3 i minus 6. Zaznaczamy go raz, 2, 3 i minus 6. Wierzchołek to jest 3 i minus 6. Ramiona funkcji idą do góry. No i teraz zobaczmy, jesteśmy w przedziale od 0 do 4. No to rysujmy sobie w zerze linię pionową, czyli w osi Y rysujemy linię pionową, która przechodzi tutaj przez 0 i tak samo w czwórce 4 mamy gdzieś tutaj, rysujemy linię pionową. No ta linia powinna przez czwórkę tutaj przejść. No i tak naprawdę interesuje nas ten obszar funkcji. Odtąd dotąd. I teraz pytanie było o najmniejszą i największą wartość. Zobaczmy, łatwo dostrzec, że najmniejsza wartość to będzie właśnie wartość w wierzchołku, ponieważ ona leży najniżej, czyli f min, wartość najmniejsza, to jest właśnie nasze minus 6. To jest nasze minus 6, czyli wartość wierzchołka. Teraz jak znaleźć wartość maksymalną? Żeby znaleźć wartość maksymalną fmax, musimy policzyć wartość funkcji na krańcach przedziałów, czyli wartość funkcji w zerze trzeba policzyć i trzeba policzyć wartość funkcji dla argumentu 4.
Czyli po prostu sprawdzić te dwie wartości. My na oko widzimy, że w zerze jest większa wartość, ale musimy się upewnić. Czyli tak, wartość funkcji w zerze, za x wstawiam 0 tu i tu, czyli będę miał 0 do kwadratu, odjąć 6 razy 0, czyli jest 0 plus 3, czyli jest po prostu 3, ta wartość to jest 3, a wartość funkcji w czwórce, no to zobaczmy, 4 do kwadratu, odjąć 6 razy 4 plus 3, czyli mamy 16 odjąć 24 plus 3, mamy minus 8 plus 3, minus 8 plus 3 to będzie minus 5. Która z tych dwóch wartości jest większa? Oczywiście trójka, czyli fmax, wartość maksymalna to jest wartość dla argumentu 0, czyli to jest 3 i to jest odpowiedź. Zatem minimalna wartość minus 6, maksymalna wartość w tym przedziale to jest 3.